Odbiegł, odbiegł gdzieś. Zabiłem go, kurwa! Grenadier wpadł! <laughs> Załatwiłem chuja.
Nice, kurwa.
Kurwa, leży. Leży cycku.
Ty, no strzelał ktoś. Ja tu nie kampiłem. Ja dopiero tu przyszedłem, bo też mam tu wyjście. Jestem takim samym P M C-kiem jak ty. Krwawię, pocę się i na ekstrakcie się wypierdalam. Jak chcesz.
Robię screen.
Kurwa, idzie ktoś, pakuj do dupy, idzie ktoś! Nie kłamę! Kurwa, pakuj to!
<laughs>
Ubiegają, ubiegają! Gabinety sabotuję!
Cicho, kurwa! <laughs> Chodź to bierz te Rolexy! <laughs> Lutuj!
Nie miejsca, już wziąłem chyba, nie, ja Rolexa muszę mieć jeszcze.
No Rolex i jajko jest twoje.
Dobra. Tego nie pochowałem do dupy. Koń leży jeszcze, jak chcesz.
Szybko spierdalamy kogoś.
On klatką chyba idzie.
Pod nami na dole biega. Pode mną. Wybiegł chyba na zewnątrz. Wychodzę na korytarz.
Dobra.
U mnie pomóż, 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 pikuj! Po lewej, po lewej! Kurwa!
Kto przy kontenerze?
To oni.
Zabił mnie. Jest na kiosku białym.
To ja cię zabiłem, kurwa. Zapytałem kto...
Zabiłem na kiosku.
Czemu ty nie odpowiadasz, kurwa? Zapomniałem, że jesteś w uszance. A Lukas, czemu ty powiedziałeś, że nie my?
Ale beka. Myślę, żebym do niego doskoczył, jakbym chciał? Ja myślę, że tak. <laughs> Szczur atakuje z góry! Gościu! Szczur atakuje z góry! Pięknie. Wow. To było dobre. To było dobre. To było piękne.
You are going down as all.
Padłem.
Ja też.
Nie mogłem. Ile on dostał ode mnie?
Ale on w heada dostał ze cztery razy.
No ode mnie też dostał.
Ja myślałem, że strzelę jedną seryjką i zginie, nie?
O kurwa, się połamie. Nie!
Nie wiem, co się dzieje, czemu nagle zaczął śnieg padać w ogóle, nie?
Ej, stary, ja mówię poważnie, nie było śniegu w Tarkowie.
O ty kurwo! Drzwi mi otworzył!
What?
Jak się wystraszyłem. Nie było go słychać w ogóle przez ten wiatr.
Ale zajebiście.
Ten biegnie na dworzu i przeżywa.
Dobra, lecimy dalej. No kurde, stary.
Poczekajcie, muszę się poczuć, bo mi rękę ujebał.
Na rękawiczkach osiada, na broni osiada, ale zajebiście.
I, i, pa, na, na ziemi się nawet zbiera śnieg.
O kurwa! Co się kurwa dzieje, ty?
Ty co jest?
Co się kurwa dzieje?
Ej, ty my mamy... Ej, to nie jest jakiś glitch?
Ej, to jest jakiś event chyba. Co to kurwa jest? Bro, what? <laughs>
Ej, no ale jest w pizdu białe. Ty.
Ej, co jest?
Ty, to nie to był jakiś...
I słychać śnieg!
Ty, jakieś boty tu biegają, kurwa.
Jakie boty?
Dodatkowe chyba?
Lepsze jest to, że ja go nie widzę w ogóle. Ja próbowałbym z nim walczyć, ale... Spierdolona jest ta gra. Kurwa, jak ja jej nienawidzę.
Czy ja żyję? Nie wiem, zaraz się dowiemy. W następnym odcinku się dowiemy. <laughs> Nie no, nie mogę. Nie mogę. Nie ma ammo. On nie ma ammo. A ja mam? Nie mam. Nie ma ammo. No i siemanko! Lepszy, wygrywa. Chyba zrozumiałe.
O mój Tarkowie, czemu rypies ciągle w twarz? I po jajach, i po rowie, wielką flagę mi masz.
Kurwa!
Przeładowałem.
Leży.
Jeszcze jeden.
O kurwa.
Biegnie z pałą!
Goni cię?
Pomóż! Na mainie! Pomóż!
Nie widzę go. Zabity. Ja pierdolę.
Jezu, co, coś mnie bije! Coś tam jest, P M C chyba. Bij go, kurwa, czekaj, bo...
Zabity, zabity. Z pałą cię gonił.
Bo czekaj, P M C jeszcze gdzieś, kurwa.
Chodź tu. To chodź się tu schowamy, już nie ma mamo.
Poczekaj. Kurwa, ja już ammo nie miałem, nie z pałą gonił jebany, nie?
Ja pierdzielę.
Nie żyje. Zabił, na zielonym kontenerze leży. Zabił. Jebać.
Minus.
To jeden, na pewno dwóch jest. To mógł być zupełnie osobny chłop, może być dwóch w głównym budynku Lexosa cały czas.
Wypierdalać, kurwa, Brytola mi tu zostawić! Suko!